Polscy husarzy byli odważniejsi niż Spartanie. Ich odwaga była nie tylko osobista, ale i narodowa. Oto kilkadziesiąt sekund historii, której nie można zapomnieć. W przeciwieństwie do innych jednostek husarów, polscy husarzy ubierali ciężką zbroję. Zbroi lub siodła przytwierdzano charakterystyczne skrzydła. To nie była ozdoba. Wykonany z drewna i piór, element miał przestraszyć wroga. Główną bronią była mierząca sześć metrów kopia. Polskim sekretem było jej wykonanie, bowiem część dogrotu była drążona i wzmacniana rzemiennym oplotem. To czyniło broń lekką i skuteczną. Co ciekawe, jeden husarz mógł przebić kopią aż sześciu piechurów naraz. Najsłynniejsze bitwy polskiej husarii, takie jak bitwa pod Kircholmem czy Wiedeń, stały się epokowymi momentami w historii. Polska jazda była najskuteczniejsza nie tylko w naszej części Europy. W czasach swojej świetności nie miała sobie równych na całym świecie. Niech nasza duma wobec tej formacji nigdy nie zgaśnie.